Witam serdecznie, dzisiaj pokażę banalnie prosty i sprawdzony przepis na marynatę do kurczaka, w której to możesz zamarynować pałki, skrzydełka, udka, podudzia, co masz, co lubisz, to możesz wrzucić. Do jej przygotowania potrzebujemy cztery łyżki delikatnej oliwy z oliwek, dwie płaskie łyżki musztardy, ja wykorzystam delikatesową, pięć średnich ząbków czosnku, cztery łyżki soku z cytryny, ewentualnie z limonki, jedna łyżka płynnego miodu, ja wykorzystam spadziowy, bo jeszcze mi się nie skrystalizował, ale możesz użyć syropu klonowego, garść siekanych ziół, na przykład tymianek, ewentualnie rozmaryn. Ja zrobię tym razem na rozmarynie, płaską łyżkę słodkiej papryki, płaską łyżkę soli i po płaskiej łyżeczce pieprzu oraz ostrej papryki. Tak więc zabieramy się za przygotowanie marynaty. Kurczaka na razie odkładamy. Do miseczki wciśniemy pięć ząbków czosnku. Wciskamy około czterech łyżek soku z cytryny. Jeżeli masz limonkę, to możesz wcisnąć limonkę. Oczywiście bez pestek. Płaską łyżkę papryki słodkiej. Płaską łyżkę soli. Płaską łyżeczkę papryki ostrej. I płaską łyżeczkę pieprzu. cztery łyżki oliwy. Dwie płaskie łyżki musztardy. Mi łyżka nie wejdzie, także dam dwie kopiate łyżeczki. Łyżkę miodu. Posiekamy teraz rozmaryn. Jeżeli nie masz świeżych ziół, możesz dać łyżkę suszonych. No i teraz wszystko połączymy. No i teraz wymyte i osuszone pałki z kurczaka obtaczamy w marynacie i wykładamy na blachę. I tak zamarynowane mięso przykrywamy folią i odstawiamy do lodówki na jakieś pół godziny. Po tym czasie wyjmujemy, piekarnik nagrzewamy na temperaturę dwieście dwadzieścia w opcji termoobieg i pieczemy nasze pałki na środkowej półce jakieś trzydzieści pięć do czterdziestu minut.
No i pół godziny minęło. Wyjmujemy pałki. Nagrzewamy piekarnik, tak jak mówiłem, do temperatury dwieście dwadzieścia stopni z termoobiegiem i wrzucamy pałki na trzydzieści pięć minut. Tak się kurczak prezentuje. Jak dla mnie wyszły pałki idealne, sam raz podpieczone. Jeżeli się boisz, że Ci się za bardzo przypalą, no to pod koniec pieczenia musisz monitorować. W razie potrzeby z pięć minut przed końcem możesz piekarnik wyłączyć, żeby już tam delikatnie doszły, żeby się skóra za bardzo nie spaliła. Tak więc jeśli się przepis spodobał, to się cieszę, zachęcam do zrobienia, pozdrawiam i życzę smacznego.